Dlaczego pani to sprzedaje?
No, sytuacje życiowe nas do tego zmuszają i no, niestety z ogromnym żalem musimy pożegnać się z tym miejscem i oddać się, mam nadzieję, w dobre ręce.
No ja też mam nadzieję, że znajdę odpowiednie osoby na to wasze miejsce.
Tak, i pewnie nieraz jeszcze tu przyjedziemy i odwiedzimy tą naszą perełkę.
O, że jak będą nowi właściciele? Tak, to będziecie mogli przyjechać jako ci turyści, nie?
Tak, dokładnie.
<laughs> Tak, to jest fajny pomysł.
Często ciężko jest czasami wstać o tej 5 rano, ale jak się widzi uśmiech gościa na śniadaniu, no to to jest największe podziękowanie i te opinie właśnie, więc no, jak goście przyjeżdżają, to staramy się ich dopieścić.
To to rekompensuje. Mhm. To jest fajne.
Znaczy też lubimy, no po prostu.
No czyli co, miejsce się zgadza, pieniądz się zgadza, wszystko się zgadza. A jednak chce się wrócić nad morze?
No chcę się wrócić, bo serce tam zostało.
Okej.
No.
Czyli jednak z żalem to sprzedajecie.
Znaczy ja od dziecka na przykład góry kochałam zimą, ale zawsze mnie ciągnęło nad to morze częściej niż te góry.
No. Jak przebiegała cała ta budowa?
Bardzo sprawnie.
Tak?
Tak, były dni, że było 30 pracowników na budowie i no mąż stanął na wysokości zadania, wszystko ogarniał. Także w ciągu roku doprowadził budynek w surowym stanie do funkcjonowania takiego, że mogliśmy już zarabiać.
Świetnie. Świetnie. No widać, opinie gości są naprawdę takie korzystne. Chwalą ten styl i ten klimat i to wszystko.
Tak, często słyszymy opinię, że jest właśnie lepiej na żywo niż na zdjęciach.
A no właśnie.
Bo nie korzystaliśmy z prywatnego fotografa, tylko mąż amatorsko zdjęcia powstawiał.
Czy pozytywnie?
Jednak, że tak, że przyjedzie i mówi wow.
A często jest odwrotnie, nie? Ci goście narzekają w innych miejscach, że...
No, tak, tak. Ja też jestem taką pedantką i lubię, jak jest czysto i mąż często na mnie krzyczy: jeny, jak długo możesz sprzątać jeden pokój z łazienką? A ja mówię, no muszę mieć dopieszczone, czy gość jest jeden dzień, czy 5 dni, ja sprzątam tak samo.
No tak, no tak. No i też widać to po opiniach, że wszędzie jest czyściutko i wszystko takie doskonałe i dopieszczone i każdy detal, wszystko.
Po prostu lubię mieć czysto.
Fajnie, fajnie. No widać, że to wasze zaangażowanie tu jest.
Także dbamy od samego początku. Tak jak, no, jest to nasze, ale tak jakby cały czas było to, jest to nasze, z myślą, że chcemy to sprzedać, to i tak o to dbamy po prostu.
No tak, no tak. Fajnie. Nawet jakby ktoś nie chciał tutaj zamieszkać, to może naprawdę czerpać korzyści. Tylko to musi być zorganizowane.
No, ale też na pewno byśmy mieli więcej gości, tylko może właśnie o to, że dba tutaj o każdy szczegół. Nie chcę też, żeby właśnie goście poniszczyli, na przykład na Sylwestra, na takie okresy gorące, gdzie jest dużo turystów, to robi wstępną selekcję przez telefon. Na przykład nie bierze grup.
Naprawdę?
Okej.
Po 3-4 pokoje.
Rozumiem, bo boi się, że będą imprezować.
Żeby nie było schadzek, żeby nie było imprez, trzaskania drzwiami i tak dalej.
Rozumiem.
Więc no już robię tą wstępną selekcję i też właśnie tych gości już tak wykluczę, nie? Przez ten telefon.
Co po niektórych. Natomiast mając właśnie taki biznes jak turystyka, no to trzeba mierzyć się z tym, że oni niszczą dużo rzeczy, ale gdybyście przyjmowali wszystko jak popadnie i mieli wyższe ceny, to znowu mielibyście to w ramach rekompensaty finansowej, żeby za chwilę to remontować.
No.
To jest taki kołowrotek.
No i też mąż właśnie z tej ceny nie schodzi. On ma regularną cenę 120 zł od osoby.
Mhm.
I tak naprawdę jest przez cały rok, okres tylko świąteczny jest wyższy, sylwestrowo-świąteczny.
Okej.
A przez cały rok właśnie Wielkanoc, wakacje, po wakacjach ma 100 zł od osoby.
Okej. I tyle. I już.
Dziękuję. Bo jednak goście właśnie po całym dniu zwiedzania, no wiadomo, jeden dzień sobie przeznaczą na przykład na Krupówki, gdzie sobie zjedzą ten obiad, ale często jest tak, że właśnie po zwiedzaniu przychodzą do Gazdowej, wypiją sobie kawkę i zaraz idą do muzykanckiej.
Mhm. Szukałem tych atrakcji. Mhm.
Też jest muzyka na żywo w sezonach letnich, zimowych, w zimowych chyba nawet codziennie.
No tak. Mhm. Też mi się tak wydaje.
Właściciel gra, tak. Więc to taki duży plus i chętnie chodzą goście.
Czy jesteście gotowi wejść w rolę gospodarza i usłyszeć takie opinie? Klienci, którzy korzystali tutaj z miejsca do wypoczynku, opiniowali również. Cudowne miejsce na odpoczynek blisko Zakopanego. Góralskie wnętrza schludnie, klimatycznie. Gratulacje dla właścicieli za stworzenie takiego miejsca. Kolejne. W pokoju było bardzo czysto, w całym obiekcie bardzo ładny wystrój, który tworzy fajny klimat, bardzo miły i pomocny właściciel. I kolejne. Super miejsce, pyszne śniadanko, przemili właściciele. Serdecznie polecam. Może właśnie marzysz o tym, żeby zamieszkać na Podhalu. Góry są Twoją pasją? Może to jest miejsce dla Ciebie. Zamieszkaj tu, a przy okazji zarabiaj.